Czekamy na prawdziwie prowokującą informację.
Nagrodę otrzymuje Paweł Reszka i Michał Majewski. Gratulujemy. Zapraszamy laureatów na scenę.
Wielkie brawa, zapraszam na scenę.
Jeszcze raz gratulujemy. Pierwsze pytanie
Chyba trzeba mikrofony jeszcze załadować. No to jest, to
Dziękuję.
jest włączone. Wszystko w porządku, wszystko w porządku.
jest, telewiz- to jest telewizja na żywo, więc takie rzeczy mogą się wydarzyć.
Jak długo, jak długo panowie zastanawialiście się nad puszczeniem tej informacji? Kto podjął decyzję?
Się nie zastanawialiśmy w ogóle. Bo to była taka rakieta, że decyzja była podjęta momentalnie.
A czy nie pojawiły się w redakcji głosy, że to szkodzenie Polsce?
Nie, nie było takich głosów.
W końcu to rozmowa prezydenta z ministrem spraw zagranicznych, która negatywnie odbija się na relacjach pomiędzy ośrodkami władzy.
Absolutnie. No ale powinniśmy o tym wiedzieć, że tak wyglądają relacje między ludźmi, którzy decydują o polskiej polityce zagranicznej, pomiędzy panem Radkiem Sikorskim a panem prezydentem, jak wielkie jest to napięcie. Publiczności należy się ta wiedza. Także decyzja była podjęta w jednym momencie, w jednej chwili.
Do tej pory nie wiemy jeszcze, skąd państwo mieli tę informację.
Powiemy to tutaj, zrobimy wam reklamę imprezy.
Właśnie to jest ten moment. To jest ten moment. Jak, jeśli wiemy, że to będzie, to orkiestra jakoś, jakoś na, nam zrobi.
Zapraszamy.
Od Rona Asmusa.
Od Rona Asmusa, tak? A tak na poważnie, czy kiedyś tego dowiemy się od panów? A może od kogoś innego? Myślą panowie, że kiedyś ta informacja do nas trafi?
Kto nam to powiedział?
Tak.
Nie, ja nie powiem, że Paweł powie.
Nie, tego nikt się nie dowie nigdy. Może prokurator, bo pytał nas o to wielokrotnie.
Rozumiemy.
Panowie, a jak bardzo informacja, którą zdobywa i prezentuje dziennikarz, jest zależna od tego, od jego pracy, a jak bardzo od y, podszeptów służb specjalnych?
I od innych życzliwych, którzy czasami coś mogą podpowiedzieć.
Podszeptów służb specjalnych? My nie dostajemy informacji ze służb specjalnych. Ta nie była informacją ze służb specjalnych. Po prostu chcieliśmy się dowiedzieć, jak, jak wygląda sprawa z instalacją w Polsce tarczy antyrakietowej. I rozmawialiśmy z bardzo wieloma osobami, które, które zajmowały się tym tematem. No i w końcu trafiliśmy do osób, które opowiedziały nam, jak wyglądała rozmowa prezydenta z szefem dyplomacji. Ale tu nie było podszeptów służb specjalnych.
Ja jeszcze tylko powiem, że to absolutnie niesamowita historia była, ponieważ e, dużo ludzi do nas mówiło, że, że ktoś tam nam przyniósł jakiś kwit, czy coś tam nam opowiedział i myśmy wywalili kwit, myśmy wywalili tekst jakiś e, ogromny, ale tak naprawdę to była ciężka praca nad tekstem o tarczy antyrakietowej. Myśmy e, przepytali masę osób, żeby trafić do tej informacji. Dlatego e, zdecydowaliśmy się to opublikować również, żeby pokazać, jak potężne jest napięcie między Pałacem Prezydenckim a, a obozem politycznym premiera i że to już jest dużo za dużo, ponieważ najważniejsze rzeczy jak polityka zagraniczna, obronna też są w rozgrywce. To tak <laughs> trochę na bardziej poważnie.
A czy mają panowie poczucie, że to, co robią, to, co zrobili tym artykułem, to jest właśnie esencja tego, czym powinna być czwarta władza?
Byliśmy bardzo zadowoleni z tego tekstu, że, że udało się to wszystko pokazać. Tak, mieliśmy ogromną satysfakcję. To był bardzo mocny materiał, ale on się nie skupiał tylko na, na tej rozmowie, która odbywa, odbyła się w tej słynnej szklanej klatce. Myśmy tam opisali ciągnący się od wielu miesięcy konflikt między o, o, o najważniejszymi ośrodkami władzy i, i, i dynamikę, o, ogromne napięcie w tym, w tym konflikcie między prezydentem i rządem. To było w tym wszystkim bardzo fajne. Tak, to był jeden z lepszych tekstów naszych w tym roku na pewno.
A coś szykujecie już? Może zdradzicie, nad czym pracujecie w tej chwili?
Piszemy tekst o takim polityku jednym, tak.
A coś mu grozi po tym tekście?
Powiemy tylko tyle, że w naszym życiu najważniejsza jest pikantna prasa.
I myślę, że to jest idealne podsumowanie tej rozmowy.
Dziękujemy bardzo.
Wielkie brawa. Prowokatorzy dwa tysiące osiem. Gratuluję.